Przedstawię Ci dzisiaj trzy kandydatki na Twój nowy ulubiony zapach. I kandydatka numer jeden to zdecydowanie mocny zawodnik, bo zachwyca nas już od razu swoim flakonem. Jest on w kształcie motyla i symbolizuje taką lekkość i wolność. Zapach od Caroliny Herrery La Bomba ma w sobie egzotyczną pitaję, peonię i słoneczną wanilię. Kandydatka numer dwa. Odważna, czarująca i promienna. Otwiera się akordem morskim, w środku kryje się tuberoza, a całość otula intensywna bubtonka. A mówię tutaj o tym zapachu. Flakon w formie kobiecego gorsetu to ikona stylu, dobrze znana z wybiegów mody Jean-Paul Gaultier. I trzecia, już ostatnia nasza kandydatka ma w sobie drzewo sandałowe i ylang ylang. Tworzą razem taką złotą, imprezową aurę. To zapach, który najlepiej ubrać wtedy, kiedy chcesz być w centrum uwagi na parkiecie albo podczas jakiegoś wyjątkowego wyjścia. I tą właśnie ostatnią kandydatką jest zapach od Rabanne Million Gold for Her wersja perfum. No dobra, i teraz pytanie do Was, który wygrywa? Motyl, bogini czy złoto? Dajcie znać w komentarzu.